Drodzy widzowie, już jesteśmy przy domu Maxa. W sumie to jest dom, w sumie blok, gdzie Max mieszka. Chyba kojarzycie Maxa, bo jak nie, to dziwne, bo akurat to był mój pierwszy, pod nazwą, mój pierwszy shorts kiedykolwiek nagrałem i się cieszę. Tak się nazywa shorts. To co akurat nagrałem. Więc jeśli go nie znacie, to wbijcie. W sumie jego twarzy nie widać tam, ale tak ogólnie to go słychać. Okej, robię cięcie, żeby... Nie cięcie, tylko zakończenie filmu, żeby akurat spotkać się pod moim blokiem. No i akurat robię cięcie, okej, kończę film i tak to wrzucę.